Mistrzowie infiltracji i podstępu, raptory, walczyły i przelewały krew za imperium przez całe milenia. Teraz, gdy ludzkość stoi na krawędzi zagłady, ich umiejętności są potrzebne bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Podczas herezji Horusa Krucza Gwardia poniosła straszliwe straty. Gdy nastała druga fundacja, dziewiętnasty Legion zdziesiątkowany brakiem genoziarna i wojowników zdolnych do walki, mógł przyczynić się do powstania zaledwie kilku nowych zakonów sukcesorskich. Choć zapisy pozostają fragmentaryczne, uznaje się, że raptory należały do pierwszych sukcesorów potomków Corvusa Coraxa. Spekuluje się, że większość Astartes, którzy uformowali kompanie bojowe nowo powstałych raptorów, pochodziła bezpośrednio z kompanii nowicjuszy szkolących się na Deliverance w chwili masakry na Istwanie pięć. Tym samym zostali oni oszczędzeni przed niektórymi z długotrwale ukrywanych tragedii, które spadły na dziewiętnasty Legion w trakcie prób odbudowy. To może częściowo tłumaczyć, dlaczego kultura i doktryna raptorów przez całe milenia od ich powstania tak bardzo odbiega od dziedzictwa ich poprzedników. Rozpoczęli swą służbę jako zakon flotylowy, prowadząc kampanię przeciw niezliczonym siłom chaosu, które wciąż nękały galaktykę w następstwie herezji Horusa. Kilka stuleci po swym powstaniu zakon objął swój świat macierzysty w pobliżu Oka Terroru. Nazwa tej planety od dawna pozostaje zapomniana, ale wierzy się, że została ona zniszczona podczas jednej z czarnych krucjat Abaddona, prawdopodobnie czwartej lub piątej. Była to pierwsza z wielu tragedii, które miały spaść na raptory w kolejnych tysiącleciach. Źródła z trzydziestego siódmego milenium podają, iż zakon uznano wówczas za zaginiony w akcji lub całkowicie unicestwiony. Na dwa tysiąclecia wzmianki o tym zakonie niemal zniknęły z imperialnych zapisów, by powrócić podczas wojen kaberiańskich. Obecnie działają z planety położonej głęboko w niemal nieprzebytych, dryfujących gwiezdnych prądach mgławicy Shooter's Spire na północnym skraju segmentum Solar. Nazwa i dokładna lokalizacja tego świata pozostaje ściśle strzeżoną tajemnicą. Warto wspomnieć, że od chwili swego powstania raptory brały udział w jednych z najbardziej zaciekłych konfliktów, jakie wstrząsnęły galaktyką. Szczególnym doświadczeniem była kampania Sancta Angelis, która doprowadziła do istotnych zmian w doktrynie zakonu. Odcięta przez wiry osnowy w odległym rejonie segmentum Pacificus, grupa uderzeniowa raptorów prowadziła trzydziestoletnią kampanię przeciw orkom zła Ingrol. W tym konflikcie Adeptus Astartes stali wobec przeważających sił, które uniemożliwiały im otwartą konfrontację.
Jako sukcesorzy Kruczej Gwardii zawsze byli biegli w sztuce zasadzek i taktyce uderz i zniknij. Jednak tym razem, pozbawieni szans na posiłki i zaopatrzenie, musieli doprowadzić sztukę wojny podjazdowej do perfekcji. Korzystali z innowacyjnych strategii, plądrowali obozowiska orków dla zaopatrzenia i sprzętu, a także wykorzystywali odwieczne waśnie między klanami, infiltrując ich prowizoryczne osady i likwidując cele, nie pozostawiając po sobie żadnego śladu. To właśnie w tym konflikcie raptory po raz pierwszy zaczęły stosować improwizowany kamuflaż, przerabiając swoje pancerze energetyczne, by skuteczniej ukrywać się przed okiem zielonoskórych. Skuteczność ich działań była tak ogromna, że orkowie, sfrustrowani pogonią za cieniami, porzucili jedność i zaczęli zwracać się przeciwko sobie. Konflikt zakończył się rozstrzygającą, otwartą bitwą. Podczas starcia orkowy herszt wraz z większością swoich podwładnych został zabity. Pozbawione przywództwa Ła rozpadło się, a orkowie pogrążyli się w bratobójczej walce, co pozwoliło raptorom wycofać się i przeczekać, aż burze osnowy osłabną. Gdy wreszcie się rozwiały, z Ła Ingrol pozostały jedynie nieliczne, rozproszone infestacje orków i były łatwe do unicestwienia. Kolejną znaczącą akcją była kampania Saulsicka. To właśnie tam umiejętności raptorów w zakresie infiltracji, sabotażu i wojny podjazdowej ponownie okazały się bezcenne w tłumieniu serii buntów, powstań kultystów oraz późniejszych oportunistycznych inwazji Xenos. Był to jeden z nielicznych konfliktów, w którym zakon wystąpił w pełnej sile, otrzymując zadanie zdławienia herezji w podsektorze. Dowodząc siłami imperialnymi, raptory przegrupowały elementy Astra Militarum tak, by służyły jako zasłona dymna dla precyzyjnych uderzeń wymierzonych w centra dowodzenia i logistykę wroga. W krótkim czasie zdrajcy zostali pogrążeni w chaosie. Ich linie zaopatrzenia zostały przecięte, komunikacja zerwana, a konwoje spłonęły. Następnie Astra Militarum przypuściła frontalny atak, wiążąc siły zdrajców, podczas gdy drużyny likwidacyjne raptorów wdarły się do niebiańskich pałaców saulickich, kładąc trupem obecnych i kończąc konflikt z charakterystyczną dla siebie skutecznością. Odegrali również kluczową rolę w wojnie o Badab. Wojna ta rozpoczęła się, gdy Lugft Huron sprzeciwił się próbom ograniczenia jego wpływów w pobliżu wiru osnowy zwanego jako Maelstrom. Huron, charakterystyczny przywódca, zdołał porwać za sobą kilka zakonów, przekonując je o słuszności swej sprawy. Raptory znalazły się wśród zakonów wysłanych, by wymierzyć mu sprawiedliwość imperatora.
Kampania ciągnęła się latami, niemal doprowadzając do unicestwienia wielu zakonów. W czasie tej krwawej wojny raptory odegrały kluczową rolę we wyzwoleniu planety Sungrad. Ten lodowy świat chroniła potężna sieć baterii laserowych i silosów rakietowych ulokowanych w pobliżu polarnej czapy lodowej. Cała kompania astralnych szponów, wspierana przez miejscowe siły, została wyznaczona do ich obrony. Rezygnując z pojazdów i ciężkiej broni na rzecz skrytości, raptory odziane w pancerze pokryte arktycznym kamuflażem maszerowały przez skute lodem pustkowia całymi dniami, wykorzystując burze śnieżne i wyładowania atmosferyczne, by zamaskować swój pochód. Ostateczny atak przypuścili w samym sercu wichury, przełamując mury bastionów osłaniających działa i sabotując systemy uzbrojenia. Dzięki temu główne siły uderzeniowe mogły rozpocząć szturm. Gdy działa zamilkły, raptory wraz z sojuszniczymi salamandrami zdołały przeprowadzić desant z kapsuł i odzyskać Surngrad. Brali także udział w wielu innych operacjach w trakcie wojny, walcząc niemal pełnymi siłami zakonu. Tak wielka była intensywność tego konfliktu, że zakony w nim uczestniczące poniosły straty, których odbudowa trwała długie lata. Jeśli chodzi o rekrutację, to raptory pobierają rekrutów z wielu światów położonych w pobliżu swej planety. Znane są również z tego, że werbują kandydatów z planet wyzwolonych przez zakon, a także ze stref konfliktów, w których prowadzili działania bojowe. Dzięki temu, że czerpią z wielu odmiennych kultur, uniknęły wykształcenia rytualnych, pseudoreligijnych praktyk, które definiuje wiele innych zakonów. Każdy rekrut wnosi ze sobą unikalne doświadczenie w sztuce wojny, przetrwaniu, tropieniu i niezliczonych innych umiejętnościach nabytych w rozmaitych środowiskach i przeciw szerokiemu spektrum wrogów. Zakon wysoko ceni niezależne myślenie, nawet wśród nowicjuszy. W trakcie szkolenia rekruci zachęcani są do dzielenia się własnym doświadczeniem, które następnie wzbogacają metodykę całego zakonu. Z powodu degeneracji genoziarna Kruczej Gwardii, proces chirurgicznych implantacji i indoktrynacji kandydatów trwa znacznie dłużej niż w zakonach dysponujących stabilniejszym materiałem genetycznym. Po awansie do dziesiątej kompanii jako neofici, rekruci od razu stają się kluczowym elementem sił uderzeniowych. Raptory powszechnie stosują bowiem liczne formacje zwiadowców, które często zmuszone są działać samodzielnie przez długie okresy, bez wsparcia doświadczonych braci bitewnych.
Straty wśród neofitów są często ogromne, a reklusjam zakonu nieustannie staje przed wyzwaniem selekcji, oceny i wdrożenia nowych rekrutów, aby utrzymać liczebność raptorów. Organizacja sił i doktryna zakonu zasadniczo podąża za wzorcami wyznaczonymi w kodeksie Astartes. Jednakże w przeciwieństwie do wielu innych zakonów nie traktują tego dzieła jako nienaruszalnego świętego pisma, lecz jako zbiór sprawdzonych i niezwykle skutecznych wytycznych strategicznych. Raptory zachowują więc dużą elastyczność w strukturze i sposobach działania, preferując mniejsze formacje i taktykę skrytych uderzeń. Częściowo wymusiły to kolejne bolesne straty w kampaniach, które osłabiły zakon. Straty te zatarły również rycerskie kodeksy honoru i pogoń za chwałą, które wciąż dominują w wielu innych zakonach. Dla raptorów liczy się jedno – zwycięstwo. Ich precyzja strzelecka jest legendarna nawet wśród Adeptus Astartes i są znane z odrzucania walki wręcz na rzecz chłodnej skuteczności eliminacji z dystansu. Podobnie jak Krucza Gwardia w dużej mierze opierają się na dziesiątej kompanii, rozpraszając jej zwiadowców w zespołach bojowych, wspieranych przez liczne spidery i transportery gąsienicowe. Zakon częściej niż inne korzysta z pancerzy typu Phobos. Często całe siły zadaniowe raptorów składają się z drużyn infiltratorów, inceptorów i riverów, wspieranych przez taktyczne egzoszkielety Invictor oraz szybkie transportery Impulsor. Zestawione razem formują one niezwykle mobilne i skryte jednostki uderzeniowe, zdolne do chirurgicznych ataków na kluczowe cele, które rozbijają całe armie przeciwnika. Z uwagi na nacisk na niezależne myślenie, pozbawione ego, szczególnie kapitanowie i porucznicy są szkoleni do działania całkowicie autonomicznego, często z minimalnymi zasobami. Wymaga to nie tylko inwencji operacyjnej, ale i biegłości w stosowaniu nietypowych metod walki. Zakon świadomie przyjmuje rozwiązania niekonwencjonalne i improwizowane taktyki, by zwyciężać w starciach z liczniejszymi przeciwnikami. Do takich metod należy stosowanie kamuflażu dostosowanego do konkretnego teatru działań, infiltracja i sabotaż, złożone manewry, wojna partyzancka i formowanie improwizowanych mieszanych oddziałów. Cechą charakterystyczną zakonu w ostatnich stuleciach stało się wysyłanie ręcznie dobieranych drużyn likwidacyjnych, złożonych z braci bitewnych, wyposażonych do odmiennych ról bojowych. Raptory znane są także z dużo bliższej współpracy z innymi siłami Imperium i lokalnymi milicjami niż większość innych zakonów. Gdy wymaga tego sytuacja strategiczna, oficerowie zakonu nie wahają się przejmować bezpośredniego dowództwa nad takimi jednostkami. Działania te stoją w jawnej sprzeczności z kodeksem Astartes i budzą nieufność u wielu dowódców kosmicznych Marines, obawiających się, że taka Kontrola nad siłami mogłaby zostać nadużyta. Od początku ery Indomitus raptory rzadko działają jako jeden pełen zakon. Kompanie bojowe są nieustannie uwikłane w niekończące się konflikty. Nawet otwarcie Wielkiej Szczeliny, trzynasta Czarna Krucjata Abaddona i mobilizacja flot Krucjaty Indomitus nie zmieniły tego faktu. Ich oddziały zostały rozproszone w co najmniej trzech flotach Indomitus, podczas gdy ich siły uderzeniowe walczą w wielu strefach wojny, powstrzymując fale ciemności zagrażające pochłonięciem Imperium. Co ciekawe, symbol zakonu noszony jest na lewym naramienniku, zaś rola bojowa i numer drużyny oznaczone są na prawym. Numer kompanii przedstawiany jest jako biały znak na prawym nakolanniku. Sierżanci wyróżniani są prostymi pasami, natomiast porucznicy i kapitanowie rozpoznawani są dzięki odpowiednio żółtym i złotym obramowaniom naramienników. Nie mają zwyczaju obnosić się z honorami, uznając manifestowanie osobistych oznaczeń za próżne i aroganckie. Nawet kapitanowie, którym kodeks Astartes pozwala na noszenie własnej heraldyki, zazwyczaj wybierają stonowaną ikonografię, często ograniczoną jedynie do prostego pasa na naramienniku, pomalowanego w barwy ich kompanii. Dodatkowo słyną z dostosowywania swojej broni i ekwipunku do biomów, w których prowadzą działania zbrojne. Najczęstszą i najbardziej podstawową z tych adaptacji jest improwizowany kamuflaż polowy. Choć w archiwach zakonu istnieją zatwierdzane wzory maskowania, to jednak nowe schematy powstają nieustannie w ogniu bitew. Obejmują one zarówno proste wzory leśne i pustynne, jak i barwne kamuflaże zakłócające. Cyfrowe układy mające na celu rozbicie sylwetki pojazdu, wojownika lub struktury. Niektóre zakony kosmicznych Marines patrzą na te nieortodoksyjne i nieautoryzowane modyfikacje z pogardą, błędnie interpretując je jako taktyki niehonorowe i tchórzliwe. Raptorów obchodzi to jednak niewiele, bo ich wieki sukcesów bojowych stanowią wystarczające świadectwo skuteczności obranych metod. Położenie planety zakonu na północnej krawędzi segmentum Solar sprawiło, że znaleźli się wśród pierwszych zakonów kosmicznych Marines, które odpowiedziały na wezwanie Roboute Guillimana przy zbieraniu flot krucjaty Indomitus. Lord dowódca po konsultacjach z przedstawicielami wielu frakcji imperialnej machiny wojennej doskonale rozumiał wyjątkowe zdolności raptorów. Dlatego też, kompletując swoje floty, nakłonił mistrza zakonu, Liasa Issodona, aby dostarczył siły uderzeniowe aż do trzech flot krucjatowych. Floty Primus, Secundus i Tertius miały w swych szeregach wojowników z zakonu Issodona, i stali się bezcenni. Oddział porucznika Seranisa, działający jako zwiad dla grupy bojowej Orfeusz we flocie Primus, odegrał kluczową rolę w tropieniu korsarzy Eldari na obrzeżach Wielkiej Szczeliny. Sam Seranis poprowadził abordaż na korsarski okręt flagowy Valanit, gdzie zabił przywódcę piratów i położył kres grabieżom Xenos. Tymczasem raptory towarzyszące flocie Secundus walczyły ramię w ramię z czarnymi templariuszami. Zmuszeni do długotrwałej współpracy, szybko odkryli, że dar raptorów do infiltracji, skrytobójstw i sabotażu doskonale współgrał z bezpośrednimi szarżami czarnych templariuszy. Wspólne siły wraz z Adepta Sororitas prowadziły frontalne ataki na heretyków w udręczonych światach Sanctus Reach, podczas gdy drużyny raptorów przenikały linię wroga, eliminując dowódców i fanatycznych demagogów. Szczególną sławą okrył się zespół eliminacyjny dowodzony przez sierżanta Oktora Guerisa, który na Darowar zinfiltrował placówki domu Mandrakor i zgładził nie mniej niż siedmiu zdradzieckich arystokratów. Flota Tertius zawiera największe siły raptorów, w tym kapitana Cassiana z pierwszej kompanii, wspieranego przez dziesiątki pojazdów opancerzonych i znakomicie wyposażonych braci bitewnych. Walcząc głównie w obrębie segmentum Solar, stoczyli tam długotrwałe bitwy przeciw krucjatom rzezi Korna, ponosząc wielkie straty w krwawej wojnie z bezlitosnymi wrogami. Mistrz zakonu, Elias Isodon, wraz z ocalałymi braćmi bitewnymi kontynuuje patrolowanie obszarów wokół mgławicy spiralnej Suters, odpowiadając na wezwania o pomoc, prowadząc kampanie odwetowe przeciw rajdom Drukhari oraz walcząc z coraz liczniejszymi renegatami z szeregów heretyckich Astartes. Sam Isodon przeprowadził liczne uderzenia na orków nacierających na systemy Vordrast. Wykorzystując doświadczenia zdobyte podczas kampanii Sancta Angelis, pragnie zasiać wśród orków niezgodę i uniemożliwić im zjednoczenie w jedną potężną hordę zdolną zagrozić całemu regionowi. W tym celu wysłał dziesiątki sił uderzeniowych i drużyn eliminacyjnych na terytorium wroga, każdą z zadaniem sabotażu i destabilizacji Xenos. Isodon zyskał sławę w swoim zakonie podczas buntów w czwartym kwadrancie. W konflikcie, który przed wiekami ogarnął segmentum Solar. Jest on ucieleśnieniem ducha raptorów, wybitnym strategiem, mistrzowskim strzelcem i znawcą sztuki zasadzki, infiltracji oraz sabotażu. Niejeden wróg sądził, że odniósł zwycięstwo, by dopiero potem odkryć, iż spryt Isodona zwiódł go prosto w pułapkę, z której nie było ucieczki. Lias Isodon to człowiek milczący, o stoickiej postawie i niechęci do zbędnych słów. Nawet w obrębie własnego zakonu rzadko się odzywa. Pomimo jego surowego i powściągliwego usposobienia, bracia bitewni darzą go bezgraniczną lojalnością. Isodon nie nosi charakterystycznej broni do walki wręcz.
Zamiast tego dobiera uzbrojenie do sytuacji na polu bitwy. Posiada jednak wyjątkowy bolter wzoru Omen, znany Złośliwość. Broń ta służy mu jeszcze od czasów, gdy pełnił służbę w dziesiątej kompanii zakonu. Choć wyglądem i funkcją przypomina standardowe boltery i karabiny boltowe używane przez braci bitewnych, charakteryzuje się znacznie większym zasięgiem i szybkostrzelnością. Często nosi przy sobie specjalistyczną amunicję wykorzystywaną przez weteranów Sternguard, co pozwala mu razić szerokie spektrum przeciwników z bezpiecznej odległości. Tak szlachetny dowódca wraz z tak fajnym zakonem sukcesorskim nieraz utrze nosa chaosowi i nie tylko. Dajcie znać, czy znaliście ten zakon sukcesorski. A teraz dziękuję wszystkim patronom wspierającym, oglądającym moje filmy. To wszystko ode mnie na dziś. Żegnam się, hej!